Myślę, że braciszek pomylił się z powołaniem. A wiecie, co skłoniło autorkę komentarza do napisania tej opinii? 2 lata temu stworzyłem taki filmik, gdzie w jednym zdaniu umieściłem słowa szafarz, komunia, ręka. Sytuacja w ostatnim czasie się trochę zaognia, więc postanowiłem przeprowadzić mały kącik czytelniczy, jak pozwolicie. Przyjmowanie komunii na rękę i na stojąco jest okazywaniem braku szacunku dla Jezusa Chrystusa. Komunia święta powinna być na kolanach, tylko na kolanach. Nie mogę patrzeć na promocję takiego chamstwa w relacjach z Panem Jezusem, bo nieuszanowanie Najświętszego Sakramentu i kompletny brak klękania przez młode i zdrowe osoby to jest po prostu chamstwo. Chamstwo z kapslokiem to trzeba wykrzyczeć. Rozumiem, że taka postawa może nie wszystkich przekonywać, czy jest poprawna, natomiast zobaczmy instrukcję Świętej Kongregacji Obrzędów. Wedle zwyczaju Kościoła można udzielać Komunii Świętej wiernym w pozycji stojącej lub klęczącej. Trzeba wybrać jeden lub drugi sposób wedle wskazań ustalonych przez Konferencję Episkopatu, zważywszy różne okoliczności, głównie rozkład lokalny i liczbę komunikujących. Niech wierni chętnie idą za sposobem wskazanym przez pasterzy, żeby Komunia Święta była rzeczywiście znakiem braterskiej jedności między wszystkimi uczestnikami tego samego stołu pańskiego. Instrukcja Redemptionis Sacramentum Kongregacji do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów. Wierni przyjmują komunię w postawie klęczącej lub stojącej zgodnie z postanowieniem Konferencji Episkopatu, zaaprobowanym przez Stolicę Apostolską. Jeśli przystępują do niej stojąc, zaleca się, aby przed przyjęciem Najświętszego Sakramentu wykonali należyty gest czci, który winien być określony tym samym postanowieniem. I jeszcze ogólne wprowadzenie do mszału rzymskiego, punkt 160. Wierni przyjmują Komunię Świętą w postawie klęczącej lub stojącej, zgodnie z postanowieniem Konferencji Episkopatu. Rozumiem, że nie każdemu postawa stojąca podczas przyjmowania Komunii Świętej odpowiada, ale zawsze możesz uklęknąć. Natomiast dokumenty Kościoła mówią jasno, możesz stać i możesz klęczeć. Przejdźmy do drugiego zagadnienia. Myślę, że domyślacie się, o co mi chodzi. Proszę jedno pytanie, pozwólcie sobie zadać. Dlaczego wierni przyjmują Komunię Świętą na rękę? Prawda, która powinna być nareszcie zauważona, jak bardzo nie szanujemy tego, co święte. Gdyby Matka Boża żyła tu na ziemi, to przyjmowałaby Komunię Świętą do ust, ale klęcząc i skłoniłaby się głęboko. Tylko do ust i na kolanach. Komunia na rękę to świętokradztwo. Nie przyjmować na rękę. Księże, nie chce mi się wierzyć, że zgadzasz się na taką profanację. Czy jest to ta wspomniana profanacja? Zajrzyjmy do dokumentów. Instrukcja Redemptionis Sacramentum, Kongregacja do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów. Punkt 92. Chociaż każdy wierny zawsze ma prawo według swego uznania przyjąć Komunię Świętą do ust, jeśli ktoś chce ją przyjąć na rękę w regionach, gdzie konferencja biskupów za zgodą Stolicy Apostolskiej na to zezwala, należy mu podać konsekrowaną hostię.
Ze szczególną troską trzeba jednak czuwać, aby natychmiast na oczach szafarza ją spożył, aby nikt nie odszedł, niosąc w ręku postacie eucharystyczne. Ogólne wprowadzenie do mszału rzymskiego. Przystępujący do Komunii Świętej odpowiada Amen i przyjmuje Najświętszy Sakrament do ust lub, jeśli jest to dozwolone, na dłoń według swego uznania. Komunikat z 331 zebrania plenarnego Konferencji Episkopatu Polski z 2005 roku. Biskupi zgromadzeni na zebraniu plenarnym jednogłośnie przyjęli, że w Polsce Komunii Świętej udziela się przez podanie hostii wprost do ust. Jeżeli jednak ktoś poprosi gestem wyciągniętej dłoni o Komunię Świętą na rękę, należy mu jej w taki sposób udzielić. To były te dwa główne zagadnienia, które bezpośrednio jakoś wiążą się z nami, którzy przyjmujemy Komunię Świętą, ale jest jeszcze trzecie, które bardzo wiele osób porusza, to znaczy kto udziela tej Komunii Świętej. Oczywiście chodzi mi o świeckiego, nadzwyczajnego szafarza Komunii Świętej, no, który jest wyznaczony też przez biskupa. No ale zobaczmy, co mówią komentarze. Pana Jezusa tylko do ust z rąk kapłana. No i naklęcząco. I jeszcze szafarz. Tylko konsekrowane ręce powinny rozdawać Jezusa. Przestańcie głosić herezję i ludzi wprowadzać na bezdroża. Komunia święta tylko od kapłana i na język. To jest mój ulubiony komentarz, szczerze. Szafarz to se może gnój na polu rozrzucać, a nie dotykać ciała pańskiego łapami niekonsekrowanymi. To jak to jest z tym szafarzem nadzwyczajnym? Może, nie może? Ogólne wprowadzenie do mszału rzymskiego. Mówi tak. W rozdawaniu Komunii Świętej mogą kapłanowi pomagać inni obecni prezbiterzy. Jeśli ich nie ma, a liczba przystępujących jest znaczna, kapłan może wezwać do pomocy szafarzy nadzwyczajnych, to jest ustanowionego obrzędem akolitę, lub też innych wiernych, którzy zostali do tego prawnie upoważnieni. W razie potrzeby kapłan może jednorazowo upoważnić do rozdawania Komunii Świętej odpowiednich wiernych. To znaczy, że w trakcie mszy może wyznaczyć szafarza też. Idziemy dalej. Instrukcja Redemptionis Sacramentum Kongregacji do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów. Oprócz szafarzy zwyczajnych istnieje prawnie ustanowiony akolita, który z ustanowienia jest nadzwyczajnym szafarzem Komunii Świętej, również poza sprawowaniem mszy. Ponadto, jeśli przemawiają za tym motywy prawdziwej konieczności, biskup diecezjalny, zgodnie z przepisami prawa, może do tej posługi wyznaczyć również innego wiernego świeckiego jako szafarza nadzwyczajnego, albo jednorazowo, ad actum, albo na czas określony, wykorzystując w tym celu stosowną formułę błogosławieństwa. A w Polsce postanowienie Konferencji Episkopatu Polski odnośnie do nadzwyczajnego szafarza Komunii Świętej, to jest 2 maj 1990, pierwsze zdanie mówi tak. Wielu biskupów i kapłanów wyraziło życzenie, aby Konferencja Episkopatu Polski określiła warunki, według których biskupi diecezjalni w Polsce Mogliby zastosować kanony 910 paragraf 2 i 230 paragraf 3, czyli powołać nadzwyczajnego szafarza Komunii Świętej. Kanon 910 paragraf 2. Szafarzem nadzwyczajnym Komunii Świętej jest akolita oraz wierny wyznaczony zgodnie z kanonem 230 paragrafem 3. Kanon 230 paragraf 3. Tam, gdzie to doradza konieczność Kościoła z braku szafarzy, także świeccy, chociażby nie byli lektorami lub akolitami, mogą wykonywać pewne obowiązki w ich zastępstwie, mianowicie posługę słowa, przewodniczyć modlitwom liturgicznym, udzielać chrztu, a także rozdawać komunię świętą zgodnie z przepisami prawa. Takie są te dokumenty Kościoła, takie jest nauczanie Kościoła. Jeżeli ja odczuwam inaczej, no to mogę odczuwać inaczej w moim sumieniu. Ale nie mogę odczuwać inaczej w sumieniu moich bliźnich, którzy są z boku. I szafarze. I ci, którzy klęczą, i ci, którzy stoją. I ci, którzy przyjmują do ust albo na rękę. Oni wszyscy są w jednym kościele. I ja wypraszam sobie bardzo te wszystkie insynuacje, które by twierdziły, że pomyliłem się ze swoim powołaniem. Dlatego, że cytuję dokumenty Kościoła. Życzę dobrego czasu. Z Panem Bogiem. Do zobaczenia.